Słuchajcie, drodzy widzowie, nie wiem, czy wiecie, ale na sto procent na przestrzeni najbliższych dni będziemy w stanie zaobserwować aktualizację, która najprawdopodobniej może zmienić sezon z drugiego na trzeci. Dajcie w sumie znać w komentarzu, ile wam się udało tych szczebelków medalów wbić. Mi się najprawdopodobniej uda wbić trzy, no bo nie oszukując się, trochę cheaterów było z początku, w późniejszej fazie było trochę mniej. Tutaj, no nie wiem, dajcie w sumie znać, jak, jak u was ci cheaterzy, czy byli, czy nie było. No i jeszcze odpowiadając na dość częste zadawane ostatnio pytanie, z którego meczu macie wziąć suwenir paczkę. Pierwsza sprawa i najważniejsza, nie jesteście jeszcze w stanie wziąć suwenir paczki, ze względu na to, że ekipa, ogromna ekipa dziesięciu osób Valve pracuje nad tym, żeby, wiecie, stworzyć i wybrać te najlepsze akcje, co mi się wydaje to troszeczkę słabe. Imo jakby się postarali, to by zrobili to w godzinkę, no ale nie oczekujmy od nich największych, wiecie, jakichś tam wysiłków, innych rzeczy z tym związanych, bo to też wcale nie jest tak, że można było od razu wszystko po kolei robić, tylko nie, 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 trzeba to naraz zrobić przy końcu, żeby, wiecie, żeby gracze mogli sobie poczekać na te wszystkie. Kolejna sprawa ważna do dopowiedzenia jest to, że możecie wziąć stage trójki, dwójki, jak i jedynki, nic innego jak suwenir paczkę, ale nie dostaniecie tych highlightsów. Te highlightsy, które według mnie nie są wcale najgorsze, wcale najlepsze również nie są, bo muszę wam dopowiedzieć kolejną ważną rzecz, o której powinniście wiedzieć, że kiedyś w suwenir paczkach mieliście autografy. Teraz macie po prostu naklejki drużynowe, chociaż dają te naklejki, bo z tego co kojarzę w ostatnich majorach i w tych paczkach chyba nawet tych naklejek nie było, po prostu wam dala-, dawali te skiny, jak się mylę, to mnie poprawcie. I zobaczcie, coś takiego, przywieszki dostaniecie. Nie wiem, czy złote, czy srebrne, bo zaraz wam pokażę, że Valve pokazywało z jednej strony srebrne, z drugiej złote, więc może to też nawiązywać do w zasadzie finału, ćwierćfinału i półfinału, nie, przepraszam, ćwi-, finału, ćwierćfinału, półfinału, albo na odwrót, nie wiem, daj się w sumie znać, już się trochę pogubiłem. I fajnie by to było, ale też najważniejsza rzecz, raczej to nie będzie miało jakiegoś większego sensu i znaczenia, z którego weźmiecie, chociaż jak już będzie miało mieć jakiś sens, to wydaje mi się, że finał Mongołów albo tutaj gierka Mongołów na Pain, ze względu na to, że bardzo dobry comeback zrobili, zero na pięć zrobili trzynaście pięć, to jest pierwsza rzecz, a druga rzecz, pani panowie, Mongolsi do finałów tak naprawdę doszli. Mongolsi, czyli drużyna, która nie jest kojarzona z, wiecie, bycie jednym z lepszych na świecie, jakoś to się pojawiła w tym finale, więc ich fani mogą być zadowoleni to dość mocno i wydaje mi się, że jak już coś będzie miało znaczenie, to Mongolsi, to Mongolsi i ta gra, która tutaj miała w sumie miejsce. Dajcie w sumie znać, czy wy też tak sądzicie. No i przy okazji z tym telewizorkiem chodziło mi o coś takiego, że jeden z graczy C S dwa wcześniej zrobił taki podgląd, jakby to mogło wyglądać. Oficjalnie dostaliśmy informację, że będą to przywieszki i nie dostaliśmy jeszcze oficjalnie informacji, czy to rzeczywiście będzie wyglądało tak, że jak sobie tu najedziecie, chociaż może gdzieś było, ale przespałem, dajcie znać, będzie coś takiego. Wydaje mi się, że będzie to na pewno spoko. Czy będzie to droższe niż autograf i naklejka z autografem gracza? Nie wiem, wydaje mi się, że przez to, że tego będzie teraz więcej niż wcześniejszych suwenirów, to może nie być aż tak to pożądane i fajne. Czy z początku będzie to drogie? Wydaje mi się, że z początku mogą się ludzie na to napalić, ale z drugiej strony po co mają na rynku to kupować, jak mogą w grze? Chociaż z trzeciej strony niejednokrotnie nam gra uświadamiała, że coś, co kosztuje w grze jedenaście złotych, może kosztować dwadzieścia złotych na rynku w tym samym momencie, bo to jest po prostu C S dwa.
No i oficjalne informacje są takie, że będziecie mieli przywieszki, więc nie wiem, czy złote będą zależne od tego, czy był to finał, czy półfinał, czy te ćwierćfinały, czy jak to tam było, czy po prostu będzie to losowe. Dajcie w sumie znać w komentarzu, jak wy to oceniacie. Zapraszam również do wsparcia tego kanału, gdzie macie masę tych materiałów dla wspierających. Zapraszam również na C S Float z mojego reflinka, no i na nic innego jak Discorda, gdzie macie konkursik na dwadzieścia P S F kart. Miłego dnia wam życzę, widzowie, trzymajcie się, no i cześć.